Czym jest kreatyna? Oczywiście pierwsze, co pomyślimy, suplement, który powinien pozwolić nam szybciej, łatwiej zbudować masę mięśniową, efektywniej ćwiczyć, zwiększyć wytrzymałość. Ale kreatyna jest czymś, co naturalnie występuje w naszych ciałach. Jest składnikiem, który potrzebny jest naszemu ciału, żeby prawidłowo funkcjonowało. Ponad dziewięćdziesiąt pięć procent kreatyny w naszych ciałach znajduje się w mięśniach. Kreatyna to składowa trzech aminokwasów: argininy, glicyny oraz metioniny. Zadaniem kreatyny jest przechowywanie energii. Produkcją kreatyny zajmuje się wątroba. To ona łączy wyżej wymienione, wcześniej wymienione aminokwasy. W przypadku siedemdziesięciokilogramowej osoby dzienne zapotrzebowanie na kreatynę wynosi około dwóch gram. jeden gram jest synte-, syntezowany właśnie w wątrobie przez organizm, natomiast około jednego grama pochodzi z pożywienia. Glicyna reaguje z argininą i zamienia się w glukocyjaninę, z której właśnie powstaje kreatyna. Kreatyna łączy się z kwasem fosforowym, tworząc fosfoge-, fosfageny, czyli składniki niezbędne dla procesów życiowych. Czyli nie jest to wynalazek ćwiczących pro-, firm produkujących suplementy, <clears throat> żeby móc je sprzedać i pomóc nam, ćwiczącym, w łatwiejszy, w szybszy sposób zbudować masę mięśniową, zwiększyć siłę, ale jest to coś, co występuje w naszych ciałach od zawsze i bez tego nasze ciało nie mogłoby działać. Jest to po prostu jeden z, ze składników naszego organizmu, jeden ze składników potrzebnych, żebyśmy, żeby nasze ciało mogło prawidłowo, prawidłowo funkcjonować, a te możliwości, te mm, zalety, jakie zostały odkryte, a następnie wprowadzone, żeby po prostu suplementować kreatynę w większych ilościach, wynikają z jej właściwości, z tego, że właśnie może pomagać nam, naszym mięśniom, naszej wytrzymałości, naszej sile lepiej, szybciej się rozwijać. Ale nie możemy zapominać o tym, że jest to naturalny składnik, nie jest naturalny składnik. Ten zawarty w żywności i w naszych ciałach jest to naturalny składnik, to ten suplement kreatyny odstawmy na bok i nie jest to coś dziwnego dla naszego ciała, dla naszego organizmu, tylko po prostu jest w stanie tą nadwyżkę tej kreatyny, którą suplementujemy na przykład, wykorzystać, oczywiście w ograniczonym zakresie i Stąd wynikają te pozytywne dla większości ludzi efekty, które powodują, że właśnie dużo osób, duża część ćwiczących na siłowniach czy też inne sporty używa kreatyny. Dlatego większość osób, tych co boi się używać kreatyny, ponieważ uważa, że jest to produkt nienaturalny, powinno wiedzieć, że w ich ciałach cały czas krąży kreatyna, ich mięśnie zawierają kreatynę i no tego się nie pozbędą, ale niech pamiętają też, że są pewne przeciwwskazania, są pewne reguły stosowania kreatyny, pewne ograniczenia i oczywiście nie jest to jakiś tam super niewiarygodnie efektywny środek, ale chyba najlepiej poznany, najlepiej zbadany suplement osób ćwiczących, dających wiele pozytywnych efektów, ale to nic nowego dla naszego ciała, ponieważ używa on kreatyny, produkuje kreatynę cały czas. Oczywiście w innym wymiarze, w innym celu niż to osoby ćwiczące chciałyby, ale no nie, nie w innym, tylko w tym samym, ale osoby ćwiczące wykorzystują tą większą ilość kreatyny dostarczoną właśnie z suplementów czy też z pożywienia, no w celu wiadomo czego. Rozbudowy mięśni, zwiększenia siły, zwiększenia wytrzymałości i wszelkich tam tych pozytywnych wpływów kreatyny, czyli dziesięć kilogramów suchych mięśni w cztery tygodnie, czy tam podobne bajki, ale kreatyna, czyli naturalny składnik naszego ciała, naturalna mm, substancja produkowana przez nasze ciało, naturalny składnik naszego pożywienia, które nasze ciało wykorzystuje i bez którego nie mogłoby prawidłowo funkcjonować. Dziękuję za uwagę. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, udostępnij, podziel się. Dziękuję za uwagę.